Co wpływa na rynek soi? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Co powoduje ten wzrost akurat takiego zboża, jakim jest soja?
Soja rośnie już dosyć długo na rynku. Generalnie mamy już poziomy, które notowane były w 2017-2018 roku, kiedy to mieliśmy początek wojny handlowej. Generalnie oczekiwania co do rynku soi były dosyć negatywne początkiem tego sezonu, głównie chodzi o zbiory w Stanach Zjednoczonych. Natomiast okazuje się, że ten sezon był dosyć pozytywny. W tym momencie w Stanach Zjednoczonych trwają zbiory. Do tej pory zebrano 61% plonów, co jest znacząco powyżej pięcioletniej średniej, która pokazuje, że w tym momencie powinniśmy być w okolicach 43% zbiorów, więc mamy bardzo dobrą pogodę. Jakość tych upraw jest całkiem dobra, więc generalnie można powiedzieć o tym, że rynek soi może być w krótkim terminie lekko przewartościowany, również patrząc na to, że soja jest najmocniej wykupiona przez spekulantów w tym momencie od 2012 roku, więc to pokazuje dosyć sporą skalę tego, że te wzrosty, które miały miejsce w ostatnich miesiącach, mogą być nieco na wyrost. Natomiast oczywiście ważne są Chiny. Chiny tutaj również troszkę doprowadziły do tego, że mamy te wzrosty na rynku soi. Chiny zwiększyły swój import soi w ostatnim czasie. Rok do roku, od początku tego roku do września mamy wzrost importu soi z Chin przez Chiny ze Stanów Zjednoczonych o 15%. Natomiast i tak ten import pozostaje poniżej poziomów sprzed wojny handlowej.
A kwestia wyborów prezydenckich w USA, myślisz, że będzie istotna dla ceny soi?
Oczywiście kwestia wyborów jest kluczowa w tym momencie dla rynku soi, ze względu na to, że to Donald Trump rozpoczął całą wojnę handlową z Chinami, a Chiny są oczywiście największym odbiorcą soi na świecie. Tak naprawdę przed wojną handlową zdecydowana większość amerykańskiej soi trafiała do Chin, dlatego jest to kluczowy rynek zbytu. Jeżeli wygra Donald Trump, można oczekiwać tego, że Donald Trump będzie chciał nieco więcej ugrać z Chinami, więc niewykluczone, że będziemy mieli kolejne zerwanie tej obecnie obowiązującej umowy handlowej lub pojawi się przynajmniej niepewność. Z drugiej strony Biden powinien raczej być pozytywny dla rynku soi. Tutaj dużo się może oczywiście dziać na rynku soi po wyborach, natomiast moim zdaniem w tym momencie te krótkoterminowe czynniki, czyli przede wszystkim to wykupienie przez spekulantów, również to, że mamy bardzo dobre zbiory w Stanach Zjednoczonych, to powoduje, że soja w krótkim terminie jest wykupiona, więc oczekuję tego, że cena spadnie jeszcze w tym roku znacząco poniżej 1000 centów za jeden buszel.
O spekulacjach na cenie soi rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dziękuję. Miłego dnia.
Dziękuję również.